Witam wszystkich, tutaj Gorn. W dzisiejszym filmiku postaram się Wam przybliżyć temat krocionoga afrykańskiego. Materiał ten jest także odpowiedzią na prośbę o stworzenie podłoża dla krocionoga. Dzisiaj pokażę, jak je zrobić. Otóż afrykański krocionog olbrzymi jest jednym z największych, bo może nawet dorosnąć do dwudziestu ośmiu centymetrów długości przy przeszło dwóch centymetrach grubości. Zamieszkuje on w naturze wschodnią Afrykę. Gatunek ten jest ciepłolubny. Najlepsza temperatura do jego rozwoju to trzydzieści stopni w dzień, a dwadzieścia dwa stopnie w nocy. E, ale ja i sobie, ale ja i tak tego terrarium nie odgrzewam, dlatego on też się ładnie rozwija przy dwudziestu pięciu stopniach, tak jak ja mam w pokoju tutaj, w dzień, a w nocy około dwudziestu dwóch do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Wilgotność powinna utrzymywać się w granicach siedemdziesięciu procent. Możemy sp-, podłoże powinno być stale wilgotne lekko. Mm, krocionogi osiągają dojrzałość po około czterech latach. Zależy, czterech, pięciu latach. Rozmnażanie ich raczej jest proste. Po prostu one zaczną się sobą po jakimś czasie interesować i zaczną y, wielokrotnie ze sobą kopulować, samiec z samicą, znaczy się. Mm. Potem po jakimś czasie samica jajeczka składa do podłoża, którym y, wcale się tymi jajeczkami nie opiekuje. I po jakichś kilku tygodniach wykluwają się młode. Y, takie białe robaczki na początku. Potem z, z kolejnymi wylinkami będą bardziej y, dorosłych przypominać. Otóż teraz powiemy trochę o żywieniu. Podstawą ich diety są przekompostowane części roślin. E, Idealnie nadają się na to suche liście dębu i buku, pomieszane z podłożem. E, Poza butwiejącymi liśćmi w naszym podłożu nie powinno zabraknąć próchna. E, Krocionogi te lubią także owoce i warzywa, takie jak ogórki, jabłka, gruszki i inne. Muszą być oczywiście miękkie. Jako ciekawostkę powiem, że krocionogi te lubią pieczarki. Uzupełnieniem diety musi być karma na przykład dla rybek w takich płatkach lub y, rozmoczona karma dla kota lub psa. Mm, właśnie. Jeszcze powiem trochę o tych wylinkach. Y, w naszym terrarium nie powinno zabraknąć sepi, czyli tego białego takiego pancerzyka. Możemy to kupić w sklepach zoologicznych. Y, to jest przeznaczone tak naprawdę dla papug, ale one też świetnie sobie z tym radzą. Y, jest to potrzebne dlatego, że y, krocionogi po wylince najczęściej ich nie zjadają. No, zdarzały się takie przypadki, mój na przykład zjadł. E, ale one muszą odbudować wtedy swój taki pancerzyk. I potrzebna jest im sepia do zregenerowania tego. Teraz pokażę, jak przygotować podłoże.
Do zrobienia naszego podłoża będzie nam potrzebne włókno kokosowe. Najczęściej kupujemy w brykietach takich w sklepach zoologicznych. E, suchy mech. Ja miałem sprasowany też ze sklepu zoologicznego w takim brykiecie. Ale można także przynieść z lasu taki mech i go wygotować. Tylko trzeba uważać, no bo wiele mchów polskich jest pod ochroną, dlatego nie polecam. E, potrzebne nam także będzie próchno e, drzewne, też oczywiście wygotowane. E, liście buku i dębu. E, I jako dodatek może być odrobina drobnego piasku, ale też naprawdę niewielka część. Takie tylko mm, uzupełnienie tego podłoża, taki wypełniacz. Yy, też musi być oczywiście wygotowany, żebyśmy nie przywlekli jakichś drobnoustrojów, yy, pasożytów i tak dalej. Są to różne takiego rodzaju właśnie też fragmenty liści i tak dalej. To wszystko jest ze sobą pokruszone. Takie sypkie bardzo. Teraz mam bardzo mało tego podłoża, no bo chciałem dorobić. O, tutaj sepia. Też ją można właśnie pokruszyć do podłoża. Jakieś próchno. I fragmenty liści. To musi być y, przeważająca część podłoża, bo one służą krocionogowi jako pokarm. To właśnie też jest tego mchu pełno. Dobra, to to by było na tyle. Jeszcze mojego krocionoga pokażę, bo już tutaj, o, widzę, że się chowa. O! Trochę urósł. Chyba nie jest zadowolony, że go wykopałem. Dobra.